Były oklaski po meczu z Rafako, zasłużone.
Myślę, że tak, że w tej sytuacji, w której żeśmy się znaleźli praktycznie od 50 chyba drugiej minuty, czyli grając w osłabieniu, no ten remis dla nas jest do przyjęcia i pewnie się cieszymy z tego i stąd te oklaski.
Z jaką nadzieją jechaliście tutaj do Raciborza? Czy to miały być 3 punkty, czy też właśnie ten remis jest satysfakcjonujący?
To znaczy przed meczem na pewno nie zakładamy, że gramy na remis, bo to zazwyczaj się mści i nie było takich ustaleń, że gramy na remis. Natomiast uważna gra z tyłu, to o tym się mówi cały czas, o tym apeluję do moich zawodników, bo no, mieliśmy fajną serię, gdzie nie straciliśmy w meczach bramek i w tym momencie, jako można powiedzieć, byłem obrońcy, mi się to podobało. Natomiast już drugi mecz z rzędu tracimy dwie bramki, to już jest <laughs> trochę mniej do przyjęcia dla mnie, ale no tutaj trzeba będzie znowu popracować nad tym troszeczkę, tym bardziej, że chyba Robert Szymiczek, kluczowy jednak zawodnik w defensywie, wypadł nam chyba na dłużej, także no mamy nad czym pracować.
Te dwie bramki stracone były po stałych fragmentach gry.
To jest racja, to były stałe fragmenty gry, natomiast tych stałych fragmentów gry zdecydowanie można było uniknąć. Zabrakło asekuracji, zabrakło przewidywania troszeczkę. No jeżeli piłka przechodzi środkowego obrońcy, no to jest problem. Tutaj w momencie, jak rzeczywiście tej asekuracji nie było, no to się tworzą takie, a nie inne sytuacje. To był i rzut karny, i ten rzut wolny. Także, no mówię, problem jakiś tam mały, mały jest, ale zobaczymy. No to ten remis mimo wszystko nas cieszy w tej sytuacji, w której żeśmy się znaleźli.
Ta czerwona kartka zasłużona?
Trudno powiedzieć, ja emocjonalnie do tego podchodzę cały czas. Wydawało mi się, że tam jeszcze był ktoś z boku, nasz obrońca, także trochę miałem w pierwszym momencie pretensji o to do sędziego, ale no trudno jednoznacznie z mojego punktu widzenia, czyli z tej ławki rezerwowych oceniać.
No i na koniec, jaki jest cel Rogowa na tą rundę jesienną?
Cel chyba jak wszyscy, no, gramy o mistrzostwo klasy okręgowej, bo tak te rozgrywki są zdefiniowane. Chcemy w każdym meczu grać jak najlepiej, na ile potrafimy. Ja dzisiaj nie ukrywam, że widziałem jednak zmęczenie u moich zawodników serią tych meczy w tygodniu, bo była sobota, była środa, była sobota, w ciężkich warunkach, boiska były nasiąknięte. Fizycznie wyglądaliśmy troszeczkę gorzej, myślę, od gospodarzy, ale cel, tak jak mówię, no w każdym meczu grać o zwycięstwo, żeby wrócili kibice też do Rogów na trybuny, bo z tym był problem, nawet grając kiedyś tam, dawno już chyba w trzeciej lidze na szpicy, tych kibiców było bardzo mało, także grając dobrze, grając efektownie, widowiskowo, zwyciężając, myślę, że ci kibice przyjdą.